Trzeba się do bitwy przygotować poprzez zwinięcie dywanu. O nie. I wylałabym wodę dla psa. Ups. Jest to ryzyko cały czas. Teraz. Będzie w miarę szybko. Jest tempo. Proste kolano.
Z zajęciami online tanecznymi wcale nie jest tak łatwo, dlatego z początku myślałam, że raczej będę zadawać grupie pewne ćwiczenia z rozgrzewki, będę przesyłać muzykę i po prostu każdy będzie ćwiczył we własnym zakresie. No ale z drugiej strony, co to za zajęcia grupowe? Więc metodą prób i błędów za pomocą jednego z komunikatorów internetowych udało się takie pierwsze zajęcia poprowadzić. Rzeczywiście wymagały one pewnych wyzwań. Największym wyzwaniem jest oczywiście sprzęt, komunikator, to kto ma włączać, kto ma wyłączać mikrofon. Przestawianie w moim przypadku komputera w zależności od tego, na jakim poziomie ćwiczymy. Raz musiał być na biurku, raz musiał być na podstawce, ale się udało.
I prostujemy rączki, jak ktoś może. I lecimy.
Do tej pory takim największym wyzwaniem jest ćwiczenie choreografii, bo jednak o wiele łatwiej jest pokazać grupie choreografię na sali <laughs> niż tańczyć przez komputer tyłem czy przodem. Dlatego do tej pory takie filmiki po prostu nagrywałam. No i tak czy siak próbujemy się jakoś uczyć tej choreografii, ale nie jest to proste. Jednak co jest najlepszym elementem tych zajęć, to jest to, że członkowie Chrześcijańskiego Teatru Tańca chcą ćwiczyć, chcą mieć ten kontakt, nie chcą stracić też kondycji i formy. I dzięki temu, jak już się spotkamy na sali, gdy minie cała nasza kwarantanna, no będziemy w formie i przede wszystkim no, nie stracimy kontaktu ze sobą. Także ja się bardzo cieszę i mam nadzieję, że będziemy tak ćwiczyć do momentu, aż tylko uda nam się wrócić na salę. Wtedy myślę, że wszyscy z jeszcze większym zapałem wezmą się do nauki choreografii i pójdzie nam to o wiele sprawniej niż zazwyczaj.
I będziemy płynnie. Uśmiechy. Uśmiechamy się.
Czy chcielibyśmy, żeby wróciły dawne zajęcia? Jasne, żebyśmy chcieli. To na pewno ułatwi, więcej nas nauczy, no i tęsknimy za sobą, chcielibyśmy się spotkać.